Muévete para aquí, muévete para allá.
Susin, trzy złote. Dawid, wysłałem ci zaistą tapetę na pulpit Windows na wiadomości Steam Susin i czy mógłbyś ją ustawić? Robiłem ją dla ciebie w wolnym czasie od prac przymusowych i ciężkich. Bardzo bym się cieszył, gdybyś to ustawił na tapetę.
<laughs> Do, ustawiamy na tapetę. Już ustawiłem na tapetę.